Lat miałam tą lalkę i dbałam o nią, ale to jest grubsza historia. Ale obcięła jej włosy i wygląda teraz jak po naprawdę jakiejś chorobie, więc Emilka na ósemkę przez to. Jagoda. No miałam, jeździłyśmy na koniach, miała stadninę koni, także siódemkę. Marcelina, neutralnie, nie miałam nigdy takiej bliskiej koleżanki jakiejś Marceliny, więc nie. Laura, o, tak naprawdę znam tutaj jedną Laurę i to z TikToka. Poznałyśmy się osobiście i tak dalej. Bardzo fajna, spoko osóbka. Wiele mi pomogła. Także myślę taka trójeczka, trójeczka, spoko, spoko. Olgi, żadnej nie znam prywatnie osobiście. Także na czwórkę. Tatiana, Jezu, dziesiątkę, bo ja nie znam takich osób. Dajcie jakieś normalne polskie imiona. Amelia.